Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego w Radiu Dla Ciebie. Ze mną w studiu Tomasz Sokołowski, nasz stały ekspert. Kłaniam się, Tomku, po przerwie.
Witam serdecznie.
49 dni pozostało do rozpoczęcia piłkarskich Mistrzostw Europy. Wiemy, z kim zagramy, wiemy, kiedy zagramy, ale oficjalnie nie wiemy jeszcze gdzie, ponieważ z gry, jak wiemy, wypadły Dublin i Bilbao. O szczegóły zapytamy naszego kolejnego gościa. Przy telefonie Maciej Sawicki, sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzień dobry, panie Macieju, kłaniamy się.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich. Cześć, Tomku.
Chcielibyśmy zapytać, czy PZPN zna już tę decyzję, czy też w oczekiwaniu jesteście?
Znaczy, te decyzje zostaną podjęte dzisiaj na specjalnym komitecie wykonawczym, który zbiera się o godzinie 10:30, tak więc pewnie możemy oczekiwać jakichś formalnych wiadomości, ogłoszeń, myślę, że do godziny 13.
Mhm.
Wiemy, że Bilbao, wiemy, że Dublin mają swoje problemy, problemy wynikające z tego, że lokalne rządy bądź rządy krajowe nie są w stanie zagwarantować minimalnej liczby kibiców na stadionach. Ta minimalna liczba, którą oczekiwała UEFA, to jest 25% pojemności stadionu. I w związku z tym te rozgrywanie meczów grupowych w tych miastach jest zagrożone, w szczególności jeśli chodzi o Dublin. Ta impreza najprawdopodobniej w Dublinie nie będzie. Jeśli chodzi o Bilbao, no to tutaj Federacja Hiszpańska zaproponowała alternatywę na terenie Hiszpanii, stadion w Sewilli.
Tak, słyszeliśmy właśnie, że PZPN dostał taką informację, że na 99% będą to właśnie Sevilla i Petersburg. Czy tutaj jeszcze coś się może wydarzyć w tych ostatnich godzinach? Bo wieczorem też w brytyjskich mediach wrócił temat Londynu.
I tak, cały czas to wszystko jest analizowane, to jest procedowane. Pamiętajmy, że nie jest tak łatwo przenieść trzy mecze grupowe i włożyć w kalendarz w danym mieście, w którym już są zaplanowane Mistrzostwa Europy, mecze grupowe Mistrzostw Europy. Tak więc zobaczymy. Wydaje mi się, że najbardziej realnym scenariuszem jednak jest to, że zagramy dwa mecze w Sankt Petersburgu, a jeden mecz w Sewilli. Natomiast zobaczymy, no dzisiaj po komitecie wykonawczym musi to być wszystko jasne. Nie ma już więcej czasu na to, aby przygotować całą logistykę, transporty, organizację. Tak więc muszą być decyzje i trzeba wtedy działać odpowiednio.
Jeżeli tak jak mówisz właśnie do tej ostatniej twojej wypowiedzi, jeżeli dwa mecze w Sankt Petersburgu będzie, czy tutaj baza będzie w Polsce już, tak?
Tak?
Można.
Nad tym cały czas rozważamy. Jeśli będzie baza w Polsce, to z pewnością nie będzie tak, że będziemy cały czas przebywali w Opalenicy. W Opalenicy jesteśmy bodajże do 8 czerwca i z pewnością zmienimy naszą bazę. Czy to będzie Polska? Jest to bardzo realne, jeśli będzie Sankt Petersburg gościł nas na dwa mecze grupowe. Jeśli będzie to inne miasto, jeśli to będzie Londyn, to z pewnością wtedy będziemy na terytorium Wielkiej Brytanii.
Natomiast oprócz Polski są też inne możliwości. Możemy być w Niemczech, możemy być w Szwajcarii, w Austrii. Zobaczymy po formalnej decyzji dzisiaj Komitetu Wykonawczego.
Tak, i Dania jeszcze słyszeliśmy też wchodzi w rachubę. Zakładając, że faktycznie potwierdzą się te spekulacje, że będzie to Sewilla i Sankt Petersburg. No i jak pan w ogóle podchodzi do tych dwóch miejscowości? Bardzo wam to krzyżuje plany? Też jeśli chodzi o logistykę, o też bazę.
Znaczy, krzyżuję w tym sensie, że w Dublinie mieliśmy po prostu wszystko dopięte na ostatni guzik. Wiele, wiele miesięcy pracy, przygotowań, no ale wiadomo, czasami są sytuacje nadzwyczajne. Pandemia jest sytuacją nadzwyczajną. Wszystkie decyzje wynikające z pandemii niestety komplikują życie sportowe, życie piłkarskie. W tym przypadku dotyczy to naszej grupy, bo pamiętajmy, że w naszej grupie trzy drużyny planowały swoją siedzibę w Dublinie. To jest Słowacja, Polska i Szwecja. Tak więc wszystkie te trzy zespoły będą musiały szukać alternatyw. Wydaje mi się, że mamy w tym dobre doświadczenie. To nie jest problem zorganizowanie tego w tak krótkim czasie. Będzie to dobrze zrobione, tutaj nie ma w ogóle żadnych wątpliwości. Natomiast oczywiście co innego jest na przykład grać w Bilbao w Hiszpanii, a co innego grać w Sewilli, bo w Bilbao ta temperatura jest bardziej łagodna, to jest 20 kilka stopni, natomiast w Sewilli możemy oczekiwać 35 stopni, więc to jest kompletnie inne miejsce, jeśli chodzi o terytorium Hiszpanii, z kompletnie inną temperaturą, wilgotnością, co pewnie ma istotny wpływ na zawodników, ale nie ma co tutaj rozważać, nie ma co tutaj się zamartwiać. Najważniejsze to jest skupić się na tym, co jest w naszych rękach, w naszych nogach, czyli zagwarantowanie odpowiedniej bazy, przygotowań, odnowy, perfekcyjna logistyka i nic, i wszystko wtedy jest w nogach piłkarzy.
Czy jeśli Petersburg się potwierdzi, to baza w Polsce można powiedzieć, że jest faworytem w tym wyścigu? Czy mówi się o Gdańsku, czy w ogóle jakie bierzecie pod uwagę argumenty, wybierając takie miejsce?
Oczywiście najważniejszym argumentem jest to, żebyśmy mieli wszystko dopracowane do ostatniego szczegółu, czyli odnowa, czyli sprawna logistyka, sprawne transporty pomiędzy lotniskiem a hotelem i po prostu, żebyśmy mogli czuć się komfortowo. Tak, Polska jest brana pod uwagę, ale nie tylko, tak jak wspomniałem, być może również jakaś baza na terytorium Niemiec też wchodzi w grę. Natomiast pewno jest jedno, nawet jeśli zostaniemy w Polsce, to nie zostaniemy w Opalenicy. Uważamy, że to jednak by było troszeczkę za długo czasu, kiedy drużyna by była w jednym miejscu. W Opalenicy zaczynamy oficjalnie zgrupowanie 24 maja, ale pamiętajmy, że jeszcze niektórzy piłkarze, którzy będą troszeczkę mniej grać w klubach albo którzy wcześniej zakończą swoje rozgrywki ligowe, zaczną te zgrupowania dużo wcześniej, nawet tydzień wcześniej. Tak więc Przebywanie w jednym miejscu tak długi czas, nie wiem, czy to by było odpowiednie dla drużyny.
Czy trener Sousa też gdzieś bierze w tym wszystkim udział?
No oczywiście, cały czas konsultujemy się z trenerem, natomiast no, trener tutaj kompletnie ma bezwzględne zaufanie do nas.
Wydaje opinię, tak? Czy jak to wygląda? Mhm.
Wie, że jeśli chodzi o administrację, organizację, transport, wszystkie rzeczy, które potrzebuje drużyna, no tutaj mamy to potwierdzone, że umiemy to robić, więc jesteśmy w kontakcie z trenerem, natomiast wiadomo, że decyzje muszą być szybko podejmowane.
Maćku, jak obejmował trener Sousa reprezentację, to po jakimś czasie i komunikaty czy od was, że będzie oglądał reprezentantów Polski, czy w Polsce, czy będzie ewentualnie rozmawiał, czy teraz coś się dzieje w tym temacie, że dalej na przykład nie jest na jakimś stadionie, czy jest to możliwe w ogóle?
Tak, czym się dziś zajmuje selekcjoner?
Czy online, czy bardziej online?
<laughs> Przede wszystkim trener jest w bezpośrednim kontakcie z piłkarzami, bo to jest najważniejsze. Oczywiście najczęściej jest to forma elektroniczna, online, za pomocą różnych komunikatorów. Więc trener na bieżąco rozmawia z piłkarzami, rozmawia o tym, jak oni się czują, w jakiej są formie, jakie mają problemy. Bardzo mocno się nimi interesuje, co jest oczywiście bardzo naturalne. Tam, gdzie może, też oczywiście podróżuje i też zamierza przyjechać do Polski. W przyszłym tygodniu będzie w Polsce, będzie na finale Pucharu Polski, będzie oglądał niektóre mecze ligowe, więc trener cały czas analizuje, cały czas robi swoją pracę ze swoim sztabem. Tak więc tutaj jest troszeczkę tej pracy cichszej, że tak powiem, do zrobienia, natomiast bardzo, bardzo owocnej, bardzo konkretnej, bo jeśli zaczniemy przygotowania, tak naprawdę to już jest miesiąc do tych przygotowań, to zaczniemy od razu z pełnego C, z wielką informacją o wszystkich piłkarzach i będziemy odpowiednio ich indywidualnie przygotowywać do tego, żeby byli gotowi na pierwszy mecz.
Czy coś wiemy na temat ewentualnych szczepień? Czy wchodzą takie w rachubę?
Tak, my zgodnie z decyzją Rady Ministrów nasza reprezentacja zostanie zaszczepiona.
Zawodnicy?
Osoby funkcyjne są w tej chwili już niektóre szczepione, natomiast jeśli chodzi o piłkarzy, będą kolejno szczepieni w zależności od tego, kiedy pojawią się w Polsce, bo nie jest możliwością pojechanie do innego kraju i szczepienie piłkarzy na miejscu. Tak, tego nie można zrobić, bo w każdym kraju są inne rozporządzenia, inne zasady. Tak więc dani piłkarze, którzy będą przyjeżdżać kolejno do Polski, zostaną zaszczepieni.
A czy to będzie jednorazowe szczepienie, czy raczej wchodzi...
Najprawdopodobniej tak.
Bo to jest... Bo druga szczepionka to wiadomo...
Najprawdopodobniej to będzie jedna dawka, tak.
Tak, bo druga szczepionka z tego co jest od nawet, nie wiem, 6 czy 8 tygodni, drugą dawkę trzeba podać.
Po 3 tygodniach można. Po 3 tygodniach można podać, ale tutaj jest uzgodnione to, że to będzie ta szczepionka jednodawkowa.
Mhm. Ja jeszcze dopytam tylko o plany selekcjonera, bo wspomniał pan, że przyjeżdża do Do Polski. Czy wiemy coś więcej na temat jego planów, gdzie planuje być? No i przede wszystkim
Oprócz finału Pucharu Polski.
kiedy do Polski zawita, czy bardziej na początku tygodnia, czy gdzieś tam bliżej końca?
Tutaj kwestie logistyczne jeszcze są ustalane, bo wiadomo, trener też przyjedzie z całym sztabem i zostanie zaszczepiony, więc w tej chwili całe te uzgodnienia są procedowane, ale trener przyjedzie, będzie chciał obejrzeć kilka meczów, będzie na finale Pucharu Polski, później też, z tego co wiem, troszeczkę będzie podróżował po Europie, tak więc bardzo intensywny czas przed nami. No wiadomo, zbliża się ta kluczowa tegoroczna impreza, jaką są Mistrzostwa Europy i chcemy być przygotowani na 100%.
A kiedy możemy się spodziewać powołań? Jak to będzie wyglądało czasowo?
Powołań masz na myśli na obóz przygotowawczy?
Tak, czy to będzie jakaś, na pewno będzie większa grupa zawodników, tak?
Będzie na pewno, bo będzie na pewno większa grupa zawodników, natomiast z tego co wiem, planujemy pod koniec maja ogłosić tą grupę, która pojedzie stricte na Euro. Jak wiemy, tych piłkarzy będzie troszeczkę więcej, bo z tego co pamiętam, UEFA rozszerzyła tą grupę piłkarzy, która będzie do dyspozycji trenerów z 23 do 25 podczas Euro, tak więc ta grupa będzie troszeczkę większa.
Tak zastanawiamy się, na ile gdzieś selekcjoner będzie operował tymi nazwiskami, które przedstawił w tej szerokiej kadrze za pierwszym razem. Czy jednak tutaj, myśli pan, pojawią się jakieś nowe nazwiska, bo podejrzewam, że te pierwsze mecze też sporo zweryfikowały w podejściu selekcjonera, jeśli chodzi i o personalia, i o podejście taktyczne.
Na pewno co innego jest powołania, co innego jest teoria, a co innego jest rzeczywistość, praktyka, czyli obserwacja piłkarzy na treningach, a przede wszystkim podczas meczów. Czy ktoś się pojawi kompletnie nowy, nie sądzę. No, nie jesteśmy krajem, który rzeczywiście tak szybko, gdzie tak szybko pojawiają się talenty. Natomiast mamy dużą grupę, którą trener na co dzień obserwuje i wydaje mi się, że ta grupa została ogłoszona i kto jest tutaj brany pod uwagę i trzeba było szukać z tej grupy tej finalnej 25, która pojedzie na mistrzostwo.
Tak, trener jest oczywiście w kontakcie z piłkarzami, jesteście na bieżąco, można powiedzieć. I też chciałem dopytać o kontakt z Robertem, o którego tutaj najbardziej, Lewandowskim oczywiście, o którego tutaj najbardziej się martwiliśmy. Jak te wasze właśnie kontakty wyglądają na linii, nie wiem, selekcjoner, PZPN i Bayern Monachium? Czy jakieś dobre wieści macie inne niż te, które czytamy w mediach? No wiemy, że ma być gotowy ponoć na sobotę.
No to jest bardzo dobra wiadomość. Wiadomo, że lekarze klubowi, cały sztab medyczny Bayernu najlepiej wie, w jakiej dyspozycji medycznej jest Robert, kiedy może zacząć grać. Ja personalnie wolałbym, żeby zagrał 2 dni za późno niż 1 dzień za wcześnie, to jest wiadomo. I myślę, że sztab medyczny Bayernu tak samo na to patrzy, bo nie było jakiegoś ciśnienia na Roberta tak, żeby wracał po tej kontuzji jak najszybciej. Po prostu ten proces rekonwalescencji Roberta przebiegał w ten sposób, aby był w pełni zdrowy. Najpierw miał takie aerodynamiczne ćwiczenia wzmacniające mięśnie, później pomału kontakt z piłką, zwroty z piłką, a później już trening z drużyną. I z tego, co widzimy, Robert jest szykowany na to, żeby zagrać w sobotnim meczu. Chciałbym, żeby tak się stało i chciałbym, żeby pomału już wracał na te swoje najwyższe obroty. Nie mam tu wątpliwości, że tak będzie.
Czekamy na wieści dzisiaj, panie Macieju, a propos tych miast gospodarzy Euro. Teraz chciałem jeszcze zapytać z innej beczki o wydarzeniu, o którym najwięcej się mówiło w tym tygodniu. Mianowicie o Superligę chciałem zapytać. Dziś już tam po kilku dniach, kiedy ten kurz opadł i ktoś rzuca panu hasło Superliga, to co pan sobie myśli?
Myślę, że ta Superliga tak naprawdę miała być tylko z nazwy, bo ani ten projekt był racjonalny, ani nie był dobrze przygotowany, ani nie miał żadnego sensu de facto, bo jak można stworzyć coś w dzisiejszych czasach, które mogłoby służyć tylko 12 klubom, najbogatszym klubom, najbardziej sławnym klubom i kompletnie się odseparować od całej reszty. Po pierwsze, no, pachnie tutaj dużą arogancją, po drugie, pachnie tutaj dużym rozczarowaniem, nie tylko rozczarowaniem dla wszystkich kibiców, ale przede wszystkim dla kibiców tych drużyn, bo wydaje mi się, że to było kompletnie niedoszacowane przez twórców tej Superligi, jak zareagują kibice. A kibice tutaj odegrali bardzo kluczową rolę, pokazali swoją niezadowolenie z tego tytułu, a wiadomo, że esencją w ogóle funkcjonowania klubu i całym źródłem przychodów klubu są kibice. Więc mam nadzieję, że ten cały balon tej Superligi pęknie i nie powróci do nas już szybko. Liga Mistrzów została wyreformowana po to, aby właśnie uwzględniała też interesy klubów, też tych dużych klubów, bo wiadomo, że było tam grupa dużo wielkich interesów, nie tylko małych i średnich klubów, ale przede wszystkim tych największych klubów. Myślę, że to wszystko jest teraz ustabilizowane. Natomiast no, drobny, nieprzyjemny taki zapach tego wszystkiego pozostał. I teraz jest czas na to, aby to wszystko dobrze wywietrzyć, żeby to wszystko teraz dobrze budować, odbudowywać to zaufanie i koncentrować się tylko na tym, aby piłka nożna miała swoją jedność, która była zawsze.
Ale tutaj...
I to w tej chwili jest najbardziej istotne.
No ale tu jeszcze bardzo twarde i jednoznaczne stanowisko UEFA był chyba też ważny w tym momencie, patrząc na to wszystko, jak to się no, mogło rozegrać, bo kibice kibicami, jasne, ale jakby tutaj stanowisko UEFA nie pogroziło mocno palcem, co może zrobić, jak może to, jeżeli to się zadzieje, czyli ta liga powstanie, co się może stać z drużynami czy z zawodnikami.
No oczywiście. Nie, oczywiście. Tu była już cała seria potencjalnych kar, sankcji na kluby, które miały uczestniczyć potencjalnie w tej Superlidze. Oczywiście UEFA byłaby tutaj bardzo bezwzględna w tym wszystkim, bo wiemy, bo rozmawialiśmy w czasie kongresu w Szwajcarii na ten temat. Bardzo wielkie wsparcie przyszło również z FIFA, gdzie prezydent FIFA Gianni Infantino jasno zadeklarował, że kto nie jest z nami, ten musi być osobno i musi ponieść tego drastyczne konsekwencje. Tak więc ta strona organizacji międzynarodowych, europejskiej i światowej piłki była tutaj bardzo zdeterminowana i skrupulatna, jeśli chodzi o potencjalne sankcje. Bardzo istotną rolę odegrali również politycy, bo przypomnijmy, Boris Johnson, prezydent Francji, wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej, oni wszyscy powiedzieli, że oni nie dopuszczą po prostu do stworzenia molocha, który de facto podważa całą piramidę piłkarstwa w Europie.
To na co, tak po części, na co ta dwunastka liczyła, patrząc, że chce stworzyć taką superligę tylko dla tych 12 drużyn i na co oni tak liczyli, że co,
I tutaj dotykamy całego sedna. Dlaczego jaki był cel tej Superligi i dlaczego to się wszystko nie udało? Cel nadrzędny Superligi było tylko generowanie coraz większych pieniędzy, a cel sportowy był de facto na drugim miejscu, albo na trzecim, albo na którymś. Jedyną rzeczą było tylko granie pomiędzy dwunastką, potencjalnie piętnastką bądź dwudziestką i maksymalizacja wyniku ekonomicznego. Ta część sportowa kompletnie tutaj schodziła na drugi plan. Dlatego ten pomysł od samego początku w tym modelu europejskim, który mamy, który funkcjonuje w Europie, jeśli chodzi o piłkę nożną, nie miał prawa się udać.
Tak mówił pan, duża arogancja, ale też, tak mi się wydaje, duża ignorancja, bo mówimy o poważnych ludziach, jak prezes Realu, Juventusu czy Manchester United, którzy nie byli w stanie przewidzieć, jaką reakcję spowoduje to w środowisku sportowym, jakie działa może wytoczyć UEFA, jakie argumenty ma po swojej stronie. Naprawdę trudno mi sobie to wszystko w głowie poukładać, że czegoś takiego można nie przewidzieć. No teraz trzeba...
Ale nie rozmawiano, Maćku, nie rozmawiano na przykład, no ta grupa nie rozmawiała z UEFA, że coś takiego stwarza, co to może być, dla kogo to jest, jak.
Ale najbardziej śmieszne, a zarazem przykre jest to, że ta cała grupa uczestniczyła w całym zreformowaniu przyszłej Ligi Mistrzów, tego formatu, który będzie uczestniczył od 2024 roku.
Dokładnie, zgadza się.
To właśnie ci ludzie siedzieli przy stole, to właśnie ci ludzie podejmowali najważniejsze decyzje, to właśnie ci ludzie uścisnęli sobie na końcu rękę, gratulując wszyscy sobie, że ten nowy format uwzględnia interesy wszystkich. A nagle po dniu, kiedy to wszystko zostało ustalone, przegłosowane na komitecie wykonawczym, gdzie oczywiście też kluby są reprezentowane poprzez dwóch członków Stowarzyszenia Klubów, nagle taka rewolta, nagle taka kompletnie inny scenariusz. No to było zadziwiające, ale bardzo brutalne, ale cieszę się, że to się tak szybko, jak to się zaczęło, tak szybko się skończyło.
Teraz trzeba dalej wspólnie ze sobą żyć i pracować.
No tylko jak? Tylko właśnie jak?
Tak,
Jak ktoś jest fałszywy, ktoś tutaj uśmiecha się, fajnie je, tak?
No spokojnie, pamiętajmy, że rozmawiamy o 12 klubach. Z tych 12 klubów 3 czy 5 bardzo szybko cofnęło swoje aspiracje do tej Superligi. Teraz de facto to chyba formalnie tylko 3 kluby wciąż mają intencję do tego, żeby ona kiedyś tam powstała. I wydaje mi się, że ten proces będzie tutaj zachodził. Oczywiście są ludzie, którzy decydowali o tym, poniosą konsekwencje. Wielu z nich straciło już stanowiska w swoich klubach poprzez dymisję, albo zostali zmuszeni przez kibiców do dymisji. I wydaje mi się, że to wszystko się troszeczkę oczyści, potrzeba trochę czasu i myślę, że futbol wyjdzie jeszcze bardziej zjednoczony z tego wszystkiego.
no właśnie, a propos konsekwencji, to sądzi pan, że jakiego typu będą to konsekwencje dalsze dla klubów? Czy w ogóle powinny być dalsze?
Wydaje mi się, że będą bardziej konsekwencje indywidualne.
Mhm.
W sensie takim, że one już się zadziały. W wielu, wielu klubach ci prezesi, którzy podejmowali te decyzje, którzy byli inspiratorami tego wszystkiego, po prostu poddali się do dymisji pod presją kibiców.
Mhm. Na koniec jeszcze, panie Macieju, chciałem wrócić do Mistrzostw Europy. Też pojawiła się taka informacja, że niestety nasze środowisko sędziowskie nie będzie nijak reprezentowane. Nie będziemy mieć swojego arbitra na Mistrzostwach Europy. I co pan o tym sądzi? Trochę się nie spodziewaliśmy, że nie będziemy mieć żadnego sędziego na mistrzostwach.
No, co tutaj powiedzieć na ten temat? Wiadomo, że UEFA podejmie.
Czy jesteśmy tacy słabi jako sędziowie?
Nie wydaje mi się, że jesteśmy tacy słabi. No, wydaje mi się, że tutaj były podejmowane decyzje personalne i z pewnością coś się musiało wydarzyć takiego, że nasz sędzia, bo mówimy tutaj o sędziu
Szymonie Marciniak.
Marciniaku, że po prostu nie pojedzie na ten turniej. Natomiast no, ja zawsze nie oceniam decyzji sędziowskich czy nominacji. Po prostu staram się być z daleka od tego.
Mhm. I na koniec jeszcze o ogromnym wyróżnieniu dla prezesa Zbigniewa Bońka, który został wybrany wiceprezesem UEFA.
Przekazuję na pana ręce gratulacje dla pana prezesa i proszę powiedzieć, jak realnie ważna to funkcja, jak to duże wyróżnienie i co będzie miał pan prezes w swoich kompetencjach.
No, wydaje mi się, że to jest wydarzenie historyczne, jeśli chodzi o polską piłkę, bo żaden Polak nie był nigdy tak wysoko w strukturach europejskiej piłki. Jest to ogromne wyróżnienie dla pana prezesa indywidualne, takie za jego całą działalność, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka, za to, jaki był piłkarzem, za to, jakim był działaczem, jak sprawuje funkcję prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej od 2012 roku. To jest bardzo dobrze oceniane w UEFA, widzą, jak wielką transformację przeszła Polska Federacja. Co więcej, prezes Boniek był w Komitecie Wykonawczym przez ostatnie 4 lata. To też również zostało docenione, jego aktywność w tym panelu, w tym gremium decyzyjnym. I wydaje mi się, że to jest ogromny prestiż dla samego prezesa, ale również dla naszej federacji, dla naszego kraju. Osoba, która jest wiceprezydentem, oczywiście to nie jest funkcja taka, że pracuje się na co dzień, natomiast jest to bardzo funkcja ważna z wielu względów. Po prostu reprezentuje się europejską piłkę i jest się wtajemniczonym w najważniejsze decyzje, które się podejmuje. I z pewnością będzie to z korzyścią dla piłki europejskiej, ale też z korzyścią dla nas.
No właśnie, tym bardziej, że tak już na koniec króciutko uważa pan, że dla UEFA, w ogóle dla polskiej piłki jest w tym momencie taki moment przełomowy, moment zmian. Wiemy, że na rynek wchodzi też to pokolenie, które ciężko przykuć do telewizora przez 90 minut, pokolenie Z i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Ukłon w ich stronę, stąd te wszystkie zmiany.
Oczywiście, świat się zmienia, oglądanie, konsumpcja piłki nożnej się zmienia, uczestnictwo w piłce nożnej się zmienia, prawda, bo już dawno nie mamy podwórek, mamy inne formy, gdzie młodzi adepci się bawią piłką, gdzie trenują, gdzie mają albo tą ścieżkę amatorską, albo niektórzy z nich mają tą ścieżkę później profesjonalną. Oczywiście im więcej dzieci gra w piłkę, tym lepiej, ale UEFA też się musi zmieniać, bo wiadomo, że te wszystkie trendy są nieuniknione i trzeba zmieniać swoje oblicze. Też jesteśmy w okresie w pandemii, prawda, czy po pandemii, pomału po pandemii, mam nadzieję, że to już będzie wygaszać za chwilę, ale też wielu zmian, na przykład takich jak te rozmowy z klubami.
Panie prezesie, musimy powoli kończyć.
I taka osoba jest tak silnym charakterem i z takim doświadczeniem jest jak prezes, no po prostu jest bardzo przydatna w tej funkcji, którą teraz prezes pełni.
Maciej Sawicki, sekretarz generalny PZPN.
Dziękujemy, Macieju, dobrego dnia.
Kłaniamy się. To wszystko na dziś w magazynie sportowym Radia dla Ciebie.